Hej, wstałam i dziś jest ten dzień, kiedy robię sobie wymarzony kolczyk. I oczywiście, <laughs> jak już widać po samej miniaturce czy tytule, jest to septum. Czekałam na ten dzień chyba prawie dwa lata, bo mniej więcej wtedy zaczęły mi się te kolczyki podobać. Ale chyba od pół roku dopiero jestem tak zdecydowana w stu procentach, że chcę go zrobić. I stwierdziłam, że zrobię sobie taki prezent sama dla siebie i zrobię sobie ten kolczyk na osiemnaste urodziny. I od razu przepraszam Was za moje schrypnięte gardło, ale właśnie dwa dni temu miałam osiemnastkę ze znajomymi i trochę mam je teraz zdarte. No dobra, idę się ogarniać i jedziemy. Ale najpierw idziemy do szkoły, <laughs> bo jest poniedziałek, a po szkole razem z koleżanką idziemy robić sobie septum.
Będzie takie nowe i takie pierwsze, krew taka gęsta. Płonę i znikam, chodź ze mną. Jesteśmy już po lekcjach i po próbach i teraz idziemy z Hanią i z Kasią na kolczyk. Kasia dzisiaj też się przekłuwa, a Hania idzie nam potowarzyszyć.
Będę kamerzystą. Czekałyśmy na ten moment od stycznia, więc
No, strasznie długo czekałyśmy, aż w końcu się zapiszemy i dzisiaj jest ten dzień, więc wszystkie się cieszymy, ale najpierw idziemy coś zjeść, bo mamy jeszcze trochę czasu. Dobre? Bardzo. Dziwne, ale serio dobre. Okej, jesteśmy już na miejscu i za około dziesięć minut mamy umówioną naszą wizytę. E, niestety samego przekłucia nie będę mogła nagrać, ponieważ kilka dni temu, jak umawiałam wizytę i rozmawiałam z piercerem, to dowiedziałam się, że mają oni własną, wyprac- wypracowaną własną technikę przekłucia e, i po prostu nie chcą jej upubliczniać, nie chcą się dzielić tym z konkurencją, co jest e, oczywiste. Jak najbardziej to rozumiemy i po prostu widzimy się za chwilę, jak ben, ben... <laughs> Jak najbardziej to rozumiemy i po prostu widzimy się za chwilę, jak razem z Kasią będziemy mieć już przekłute nosy. Trochę się stresuję.
Jesteśmy już po...
Uwaga, zbliżenie. Kasia.
Mu.
Kasia. Yeah.
Kolejny do kolekcji już.
<laughs> Jesteśmy już po. I jestem mega, mega szczęśliwa, naprawdę. Jak byliśmy tam w środku, to nie mogłam się przestać uśmiechać ze szczęścia. I nie bolało aż tak bardzo. Czułam takie lekkie ukłucie. Myślałam, że będzie dużo gorzej, a jest naprawdę super. I nie boli wcale <laughs> aż tak, więc jestem szczęśliwa.
Wydaje mi się, że to było jedno z takich przyjemniejszych przekłuć. Pomimo tego, że po, jest, były jakieś komplikacje, bo mam trochę grubszą skórę, ale jakby tylko tam parę łez mi poleciało i tak.
Tak. Mi też symboliczna łza poleciała, ale cieszę się, cieszę się, że byłam pierwsza, bo mi to zrobił tak szybko, po prostu ciach i już. A u Kasi ta igła się zatrzymała i musiał tam tak dłubać i gdybym była po Kasi i widziała to wcześniej, to bym się tak zestresowała, że już i tak...
Wydaje mi się, że nie było się czego bać i pomimo tego, że już robiłam tyle kolczyków i jakby nie byłam tym razem też zaskoczona niczym.
A, a ja, ja Hani prawie urwałam rękę, naprawdę tak ma...
Tak, zgadzam się. Bacha tak mnie trzymała za dłoń, że myślałam, że mi ją urwie. Ale i tak ją kocham.
Jej, ale się cieszę.
Taka kropka nad i.
Także to by było na tyle. No i co, żegnamy się z wami. A i przepraszam, że jak mówię, to mam taką słabą mimikę twarzy, ale staram się jak najmniej tutaj poruszać, bo czuję, że jednak coś tam mnie troszeczkę kłuje. No.
Poczuję później.
<laughs> Troszkę się boję. Dobra, żegnamy się. Pa, pa!
Ej, widać krew na tym kolczyku.